ZV-1 II. W końcu mamy tutaj szeroki obiektyw, ale nadal dla mnie jest jedna rzecz, którą bym zmienił i gdyby ta rzecz była zmieniona, to pewnie bym go kupił. Ale o tym za chwilę. Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie powiem o Sony ZV-1 II. Zrobimy recenzję Sony ZV-1 II, którego używałem przez jakiś czas dzięki uprzejmości Sony Polska. Robiłem dla nich treści na temat tego aparatu, więc robię też treść na temat tego aparatu tutaj na ten kanał. Film nie jest sponsorowany, natomiast sprzęt był wyposażony od Sony Polska, więc zaznaczam to tutaj na początku. Zacznijmy od obiektywu, bo jest to według mnie największa zmiana, jeśli chodzi o zmianę z ZV-1, gdzie obiektyw to był 24-70 mm, a tutaj mamy 18 do 50 mm. Tam mieliśmy 1.8 do 2.8, tutaj mamy 1.8 do f4, więc przy przybliżeniu do 50 mm będziemy mieli ciemniejszy obraz, ciemniejszą przysłonę f4, natomiast przy 18 mm nadal będziemy mieli f1.8, więc taką samą przysłonę jak w poprzednim modelu. I według mnie jest to obiektyw, który w końcu jest obiektywem do vlogowania w tych aparatach. 18 mm już na pewno jest ogniskową, która jest bardzo dobra do vlogowania nawet przy stabilizacji aktywnej, więc ja uważam, że jest to naprawdę dobry wybór, jeśli chodzi o vlogowanie z ręki, trzymanie aparatu w ręce przy stabilizacji aktywnej i nagrywania w dość szerokim kącie nadal przy tej stabilizacji aktywnej. Jeśli chodzi o 50 mm w porównaniu do 70 mm, no to jest tutaj troszkę mniejszy zasięg, aczkolwiek w tym aparacie dostajemy możliwość użycia Clear Image Zoom, który pozwoli nam dozoomować do odpowiednika około 75 mm, więc nadal możemy dozoomować bezstratnie, bez żadnej straty jakości, jeśli chodzi o Clear Image Zoom, więc mamy tutaj bardzo dobry zasięg, jeśli chodzi o zoomowanie w tym aparacie. Aparat ma też nadal wbudowany filtr ND o mocy 3 stopni. Jest to jednostopniowy filtr ND, nie możemy zmienić stopnia. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj tylko 3 stopnie i na pewno jest to bardzo przydatne, jeśli chodzi o vlogowanie i możliwość rozmycia tła przy 18 mm z f1.8 przy użyciu tego filtra oraz wyższych czasów naświetlania, więc tutaj na pewno będzie to przydatne i fajnie, że ZV-1 II nadal ma ten wbudowany filtr ND. Jeśli chodzi o specyfikację, to nadal mamy tutaj tą samą matrycę 20 megapikseli, która da nam możliwość nagrywania 4K do 30 klatek. Niestety nie mamy tutaj 60 klatek i dla mnie jest to coś właśnie, co wspomniałem na początku, że jeżeli ten aparat miałby te 60 klatek, to uważam, że byłby to aparat, który bym kupił.
żeby mieć aparat taki mniejszy, który mogę zabrać ze sobą wszędzie i nagrywać nim w 4K 60 klatkach, kiedy nie mogę zabrać ze sobą swojej FX3, na przykład na festiwale, czy na koncerty, czy w inne miejsca, gdzie po prostu nie wpuszczą mnie z dużą kamerą, a wpuściliby mnie z ZV-1 II. Natomiast w HD możemy nagrywać do 120 klatek, czyli tak samo jak w ZV-1, więc tutaj mamy naprawdę ok możliwości, jeśli chodzi o nagrywanie w HD. Kolejną rzeczą, którą też chętnie bym tu zmienił, jest nagrywanie w 8 bitach, ale nie byłbym tutaj jakoś super bardzo uparty, jeśli chodzi o to nagrywanie w 8 bitach, żeby to zmienić na 10 bitów, bo jest to dość mały aparat, dość tani aparat, więc nie wymagałbym tutaj tych 10 bitów, aczkolwiek gdyby w ogóle już ten aparat miał 4K 60 klatek i 10 bitów, to już w ogóle bym był super, super zadowolony i wtedy to już na pewno bym go kupił. Autofokus jest tu bardzo dobry, nigdy nie miałem żadnego problemu z jego używaniem, bardzo dobrze wykrywa oko, jeśli chodzi o człowieka i ma też teraz możliwość wykrywania twarzy lub oka u zwierząt, więc jest tutaj dodatkowy plus względem poprzednika, czyli ZV-1, bo ten autofokus będzie lepiej działał przy na przykład nagrywaniu naszego psa, czy kota, czy innych zwierząt, które chcemy nagrywać. Dostajemy tutaj też lepszą, łatwiejszą obsługę w postaci dotykowego menu i w postaci nowego menu, które mieliśmy wcześniej w A7 IV, FX3 i wszystkich nowych aparatach po tym, jak one wyszły. I mamy tutaj też funkcje dotykowe na głównym ekranie nagrywania, które na pewno bardzo ułatwią nam używanie tego aparatu. I jest to nowość względem ZV-1, więc na pewno ten aparat będzie łatwiejszy w użytkowaniu. Będziemy mogli go używać trochę bardziej jak naszego smartfona, gdzie na ekranie naszego aparatu będziemy mogli ustawiać praktycznie wszystkie opcje, jakie chcemy ustawić, a przynajmniej te najważniejsze. Dostajemy tu też opcję CineVlog, która pojawiła się wcześniej w ZV-E1 i dostajemy tutaj możliwość dodania pasków na górze i na dole ekranu i zmiany kolorów, jeśli chodzi o kolory naszego filmu. Mamy tu sporo opcji i możemy zmienić te kolory w taki sposób, żeby były one bardziej kinowe. No i obraz będzie nam się kropował od góry i do dołu, co też sprawia, że staje się on bardziej kinowy. Według mnie fajny bajer, ja jakoś super bardzo bym z tego nie korzystał. Korzystałbym natomiast z tego ustawiania kolorów i fajnie byłoby, gdyby była tutaj opcja wyłączenia w tym trybie tych czarnych ramek na górze i na dole i tylko używania jakby tego trybu do zmiany kolorów. Niestety nie mamy tej opcji, może z jakimś firmware'em w przyszłości to się zmieni, mam nadzieję, że tak będzie. Tak jak wcześniej wspomniałem, aparat nagrywa w 8 bitach i mamy tutaj możliwość używania S-Loga i trybów Cine. Niestety nie mamy tutaj S-Cinetone, co jest dla mnie zagadką. Nie wiem, dlaczego tego nie dali tutaj w tym aparacie, bo na pewno jest to bardziej przyjemny profil do obróbki, do jakiegoś lekkiego color gradingu niż normalny profil Sony. Jest on troszeczkę bardziej płaski, ma trochę więcej dynamiki, nie jest tak kontrastowy, więc szkoda, że go tutaj nie mamy.
No ale co zrobić? Fajną opcją jest tutaj możliwość ustawienia ekspozycji z priorytetem twarzy. Dzięki temu, jeżeli będziemy vlogować w trybie automatycznym lub półautomatycznym, aparat będzie ustawiał ekspozycję na to, żeby nasza twarz była wystarczająco jasna w kadrze i nie będzie brała pod uwagę na przykład bardzo jasnego tła. Według mnie bardzo fajna opcja dla tych, którzy po prostu chcą vlogować na automacie lub półautomacie i wiedzieć, że będą zawsze dobrze naświetleni, jeśli chodzi o nagrywanie ich vlogów. Praca aparatu w złym oświetleniu jest tu na dobrym poziomie. Nie spodziewałbym się tutaj jakichś super efektów, bo jest to aparat kompaktowy, dość tani i z małą matrycą, więc ja tutaj pewnie nie szedłbym wyżej niż 6400. Natomiast w mojej opinii efekty te są zadowalające na tą półkę cenową. Jeśli chodzi o przegrzewanie, to aparat w moich testach się nie przegrzał. Próbowałem zrobić test przegrzewania się aparatu, nigdy się nie przegrzał. Było to robione w lato w temperaturach około 25 stopni, więc ja tutaj jakoś super bym się nie martwił o przegrzewanie tego aparatu. Nadal mamy tutaj wbudowany trzykapsułowy mikrofon, tak jak w poprzedniej wersji aparatu, czy w ZV-E1, czy w ZV-1F, czy w ZV-E10. Natomiast w tym aparacie, tak jak w ZV-E1, mamy możliwość ustawienia tutaj kierunkowości tego mikrofonu. Możemy ustawić, żeby nagrywał on z przodu, z tyłu lub we wszystkich kierunkach, lub automatycznie, co będzie działało automatycznie. To jest test mikrofonu, więc jeżeli jestem w kadrze, w trybie automatycznym będzie on wykrywał tylko z przodu, ale jeżeli odwrócę kamerę, to powinien on wykrywać teraz też z tyłu. Jeżeli przełączę się na przód, tak jak w tym momencie, to będzie on wykrywał tylko z przodu. Jeżeli obrócę kamerę, to raczej nie będziecie mnie słyszeć. Jeżeli ustawię ustawienie wszystkie kierunki, to będziecie mnie słyszeć z przodu, ale też kiedy odwrócę kamerę, będziecie mnie nadal słyszeć w podobny sposób. A jeśli użyję ustawienia tył, to będziecie tylko słyszeć z tyłu, więc w danym momencie pewnie mnie nie słyszycie, ale kiedy obrócę kamerę na laptopa, to będziecie mnie dobrze słyszeć. Więc naprawdę fajnie, że jest tutaj ta opcja ustawiania kierunkowości i według mnie bardzo fajnie to działa. No i w zestawie oczywiście mamy też osłonę przeciwwiatrową, którą zakładamy w stopkę aparatu i dzięki temu nasz aparat ma super fryzurę i będzie to chroniło przeciw podmuchom wiatru, jeśli będziemy używać aparatu podczas wiatru. Mamy tu też możliwość podpięcia mikrofonów z interfejsem MI, na przykład G1, którą możemy podpiąć w trybie analogowym, który działa w trybie analogowym. Natomiast te bardziej zaawansowane mikrofony będą działały tylko w trybie analogowym, nie w trybie cyfrowym, jako że mamy tutaj interfejs MI analogowy, a nie cyfrowy. Mamy tu też uaktualniony port USB na USB-C, a nie USB micro jak w pierwszej wersji i bardzo dobrze, bo dzięki temu możemy też bardzo szybko naładować aparat. Ma on możliwość szybkiego ładowania, więc nawet jeśli nasza słaba bateria, która jest taka sama jak w ZV-1, się rozładuje, możemy szybko ją podładować, więc jest to na pewno na duży plus. I używając tego portu USB-C możemy podpiąć nasz aparat do komputera i używać go jako kamery internetowej. I mamy tu możliwość używania naszego aparatu jako kamery internetowej w trybie HD i szkoda, że nie jest to Full HD, no ale HD nadal będzie dobrą opcją. Małą zmianą jest tu też umiejscowienie mocowania 3/4 cala na statyw. Jest ono umocowane bardziej z prawej strony aparatu, a nie przy gnieździe baterii, więc dzięki temu nie będziemy musieli odkręcać naszej płytki do statywu czy gripa, którego będziemy używali z aparatem, po to, żeby zmienić baterię czy wyjąć kartę SD. No i jest to na pewno na duży plus, bo dzięki temu będziemy mogli łatwiej używać naszego aparatu. Aparat jest też dostosowany do nowej aplikacji Creators App, czyli będzie działać właśnie z nią zamiast ze starymi aplikacjami. Natomiast na minus jest tu to, że w trybie 4K nadal przyciemnia nam się ekran, więc jeśli chcemy na przykład w słoneczny dzień widzieć to, co się dzieje na ekranie, to w trybie 4K podczas nagrywania jest on przyciemniony. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale mam nadzieję, że w przyszłej wersji albo może w firmware'ze się to zmieni, bo byłoby to na plus, jeśli moglibyśmy widzieć w świetle dziennym jaśniejszy ekran, a nie przyciemniony. Nie mamy tutaj też trybu HFR, który pozwalał nam w ZV-1 na nagrywanie do 1000 klatek na sekundę. Był to spoko tryb, mi się podobał, fajnie było się tym pobawić. Może niekoniecznie używałbym to do jakichś bardziej profesjonalnych zastosowań, ale jako zabawa było to fajne, więc szkoda, że Sony po prostu pozbyło się tego trybu zamiast go ulepszyć względem ZV-1. Kolejną zmianą na minus względem ZV-1 jest tu brak mechanicznej migawki, jest tu tylko elektroniczna migawka, więc nie będziemy mogli zrobić zdjęć seryjnych, będziemy mogli robić tylko zdjęcia pojedyncze, więc nie jest to raczej aparat do zdjęć, bardziej aparat do filmowania, do kręcenia vlogów i tak dalej. Natomiast jeśli nie będzie nam to przeszkadzało, to nadal możemy robić te zdjęcia i możemy je wykonać w formacie RAW i w formacie JPEG. Tak jak wspomniałem wcześniej, bateria jest tutaj taka sama jak w ZV-1, nie została ona niestety ulepszona i starczy ona nam na około godziny używania aparatu. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, możemy ją szybciej naładować niż w przypadku ZV-1 w ZV-1 dwójce dzięki portowi USB-C, więc jest to na plus, natomiast ja nadal bym polecał mieć parę tych baterii, jeśli chcemy korzystać z tego aparatu, bo rozładowują się one naprawdę szybko. Na dzień nagrywania tego filmu cena aparatu to około 4100 do 4200. Niestety cena jest wyższa niż cena poprzednika, więc tutaj to ja bym zaliczył jako minus. Szkoda, że ta cena nie pozostała taka sama. Na pewno aparat wtedy sprzedawałby się lepiej, więc jest to taki minus, bo na pewno wpłynie to na wybór aparatu względem na przykład ZV-E10, który kosztuje bardzo podobnie.
Natomiast też rozumiem, dlaczego ta cena poszła do góry, bo jest to nowszy sprzęt, ma nowsze zastosowania, no i inflacja. Więc podsumowując, według mnie jest to naprawdę spoko wybór, jeśli chodzi o vlogowanie. Ja naprawdę byłem zadowolony z pracy z tym aparatem. Mogliście to zobaczyć na vlogu, jak fajnie się nim nagrywało, jak fajnie po prostu pracować z tak małym sprzętem w porównaniu do pracy na przykład z FX3, która czasami po prostu zawadza w nagrywaniu jakichś rzeczy, jeśli chodzi o vlogi, bo nie zrozumcie mnie źle, kocham swoją FX3, ale po prostu czasami lepiej mieć coś mniejszego do nagrywania, więc ja na pewno tutaj polecałbym Sony ZV-1 II tym, którzy chcą nagrywać vlogi, którzy chcą mieć wszystko w jednym, którzy chcą po prostu mieć aparat z obiektywem, który będzie do vlogowania, który mogą włożyć do kieszeni i mogą z nim iść na koncert, na festiwal i nie wiem, do innych miejsc, gdzie z dużym aparatem pewnie by was nie wpuścili, takim jak Sony FX3, którym ja zazwyczaj nagrywam. Tak jak wspomniałem, ja pewnie kupiłbym ten aparat, gdyby miał on 4K do 60 klatek, a nie 4K do 30 klatek. Ale to tylko i wyłącznie moja opinia, bo ja chciałbym mieć właśnie taką opcję i mieć ją w kieszeni. Więc na dany moment po prostu poczekam i zobaczę, co dalej będzie się działo na rynku tych aparatów ZV od Sony. I na razie będę używał swojej FX3 i swojej A7 IV i mojego iPhone'a. Natomiast teraz wy powiedzcie mi, co wy uważacie na temat tego aparatu, czy może już go macie, czy planujecie jego zakup, czy może po prostu jesteście tutaj, żeby spędzić ze mną te paręnaście minut i posłuchać, co ja mam na ten temat do powiedzenia. Jeśli podobał wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych treści podobnych do tego. I sprawdźcie też mój Instagram, gdzie staram się wrzucać na co dzień o tym, co u mnie i nad czym w danym momencie pracuję. W tym filmie to już wszystko. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.